Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Pomidory kończą się już w ogrodzie, ale naprawdę mamy ich mnóstwo i dzisiaj chciałam Wam pokazać przepis na suszone pomidory, który robię. Uważam, że jest fantastyczny. Pokażę Wam, jak pomidory suszę i jak przygotowuję je w słoikach. Zapraszam na ten odcinek. Ja już część pomidorów wysuszyłam wczoraj, żeby Wam pokazać, bo to zabiera chwilę czasu, ale też przedarłam się teraz przez strugi deszczu do szklarni, przyniosłam kolejne pomidory, tyle ile udało mi się przedrzeć przez pajęczyny. Słuchajcie, mam takiej ilości pajęczyn w szklarni i tak naprawdę na dojściu do szklarni, dojściu do foliaka i w środku pająki atakowały mnie jeden za drugim, najwyraźniej też chowają się przed deszczem. Pomidory zostały umyte i teraz pokażę Wam, jak je przygotowuję, kiedy je suszę. Parę lat temu nie miałam suszarki i pomidory suszyłam w piekarniku i jak najbardziej można to zrobić. Jeżeli nie macie suszarki, to zupełnie się nie przejmujcie. Robiłam to po prostu na tacach, które są takie przewiewne. Wstawiałam pomidory do piekarnika na jak najniższą temperaturę. Ja w suszarce suszę je w temperaturze około 70, nawet czasami niższej, dość długo. W piekarniku czasami jest trudno uzyskać taką temperaturę, więc suszyłam na 100 stopni, ale wstawiałam sobie taką drewnianą łyżkę, żeby troszeczkę był w stanie nam odparować ten piekarnik, bo najważniejsze jest to, żeby nie było tej kondensacji pary wodnej w środku, bo wtedy one się szybciej po prostu wysuszą. Jeżeli coś w piekarniku suszyliście, to wiecie, że to jest bardzo dobry patent. Oczywiście najlepiej jest to robić w suszarce. Po pierwsze, nie mamy tego piekarnika, który chodzi nam przez 8 godzin, to jest jednak dość dużo. Wydaje mi się, że więcej prądu ten piekarnik zużyje niż suszarka. Ja kupiłam sobie w zeszłym roku suszarkę, która jest taka, wiecie, ma ileś tam tych takich tacek i można suszyć bardzo dużo rzeczy naraz. Ja tam suszę pomidory, suszę tam zioła, można też suszyć owoce, grzyby, no co sobie chcecie wysuszyć, można. Także zaczęłam tak i zdecydowanie szybciej to idzie i można to robić na niższych temperaturach. Dla mnie to jest wyjątkowo ważne w przypadku ziół, bo im jestem w stanie robić to na niższej temperaturze, tym one lepiej utrzymują kolor. W przypadku pomidorów nie ma to aż takiego znaczenia, one też dobrze suszą się w wyższych temperaturach, ale jak mamy coś zielonego, co chcemy wysuszyć, a ja bardzo często robię właśnie zioła, na przykład jak chciałam zrobić sobie taką własną wegetę nie stosuję, ale wiecie, taką przyprawę w stylu wegety tylko z własnych tych produktów, które sobie wyhodowałam w ogrodzie, to super było na przykład lubczyk czy selera suszyć w niższych temperaturach, wtedy ładnie utrzymują kolor. W mojej suszarce są takie tacki, ale jak wiecie, suszarki są przeróżne, są takie okrągłe. Moja jest po prostu takim, <laughs> trochę wygląda jak mikrofalówka i ma bardzo dużo tych tacek, chyba z 7 tam jest w środku. Na nich będę sobie układać moje pomidory.
Jakie pomidory warto suszyć? Jeżeli kupujecie suszone pomidory, to najczęściej są to pomidory w typie lima, czyli te takie podłużne, też te, z których robimy sosy. Ale ja, ponieważ takich pomidorów akurat w ogrodzie mam bardzo mało, robię to z wszystkich pomidorów i one mi tak samo smakują. Normalnie przekrawamy nasze pomidory na pół i suszymy połówki, ale ja też w trakcie próbowałam właśnie z tych moich robić tak, że tnę je na 4 i chyba takie mniejsze kawałki, jak one się wysuszą, nie są duże, bo są powiedzmy tej wielkości, tak jak ten, który tutaj widzicie. One mi chyba bardziej smakują i dużo lepiej na przykład jak robię sobie, nie wiem, kanapkę z powiedzmy albo z mortadelą, albo z żółtym serem i chcę sobie zrobić taką, wiecie, właśnie suszone pomidory na to rukola, to te mniejsze pomidory, one jeszcze oczywiście napęcznieją, są wygodniejsze po prostu, żeby je jeść. Czasami ten taki większy, napęczniały jest dość duży. Jak przygotować nasze pomidory? Oczywiście najlepiej, żeby to były pomidory w pełni dojrzałe, takie wiecie, że są naprawdę przepyszne. Możecie przekrawać je na pół i zostawić je właśnie jako takie połówki, a możecie też zrobić tak jak ja, czyli przekrawać sobie na 4. Ja ostatnio, będąc w jednym ze sklepów, jak byliśmy w Austrii, tam mam taki ulubiony sklep, w którym pan sprzedaje najbardziej takie, wiecie, wyfikane po prostu delikatesy i tam były suszone pomidory koktajlowe. Ja nie jestem fanką koktajlowych, które są suszone, bo one dla mnie są jednak trochę za małe. Także dla mnie takie właśnie na 4 krojone pomidory średnie są idealne. Pomidory układam na tackach tak, aby się nie dotykały. Chcę, żeby była przestrzeń pomiędzy nimi, dlatego że one wtedy szybciej się suszą. Jest też taki patent, że możecie wyciągnąć trochę tej galaretki, one też wtedy szybciej Wam się wysuszą. Teraz chyba każdy będzie oszczędzał prąd, więc może to też jest sposób, żeby to suszenie poszło nam szybciej. Do przygotowania naszych suszonych pomidorów będziemy potrzebować słoik. Najlepszy słoik byłby chyba niski, a szeroki. Wtedy wygodniej się z niego wyciąga. Ja za sekundkę jeszcze chyba sobie taki wezmę. Do tego będziemy potrzebować oczywiście oliwy z oliwek. Możecie też użyć oleju roślinnego. Ja preferuję oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia o jak najbardziej neutralnym smaku, ale ja po prostu taką lubię. Jeżeli lubicie taką bardziej gorzkawą, też będzie super. I tę oliwę będziemy podgrzewać. Nie zagotowywać, chodzi nam o to, żeby była gorąca, ale nie skwiercząca, żeby nasze zioła, które będziemy dodawać, nie straciły koloru. I już o ziołach mówiąc, będziemy potrzebować ziół. Ja bardzo lubię zestaw bazylia, do tego rozmaryn, liść laurowy i te dla mnie smakują najlepiej. Próbowałam różnych zestawów, ale chyba z tymi po prostu smakuje mi najlepiej. Najfajniej, jeżeli są to oczywiście zioła z Waszego ogrodu. Bardzo istotnym elementem naszego dania przetworu, będzie też czosnek. Będziemy go obierać ze skórki i siekać w plasterki. I do tego jeszcze dodatek, który nie jest konieczny, ale ja uważam, że bardzo fajnie podbija smak i są to kapary. Bardzo fajnie to razem smakuje. Przyniosłam jednak taki słoiczek. Wydaje mi się, że on będzie dużo bardziej wygodny do tego, żeby te pomidory wyciągać. Na początek będę siekać czosnek, ale zanim się za to zabiorę, podgrzeję moją oliwę w rondelku. Tylko pamiętajcie o tym, żeby jej nie zagotowywać, tylko żeby była gorąca.
Oliwy przygotowałam sobie pół litra. Wydaje mi się, że to będzie wystarczająca ilość na taką ilość pomidorów. Tutaj tak naprawdę zależy, jak gęsto napakujecie te pomidory w Waszym słoiku. Ważne jest to, żeby one były całkowicie pokryte oliwą. Jeżeli chodzi o czosnek, możecie tutaj działać na różne sposoby. Możecie sobie ten czosnek wycisnąć przez praskę, możecie go posiekać. Ja generalnie robię tak, że miażdżę sobie nożem, żeby obrać je ze skórki. Wydaje mi się, że to już jest wystarczające. Jak on jest taki zmiażdżony i dodany tam, to jest po prostu wystarczające, żeby ten smak czosnku dostał nam się do naszych pomidorów. I tutaj też pytanie, jak lubicie bardzo te pomidory czosnkowe. Ja akurat chyba lubię, żeby tego czosnku było tutaj dużo, także myślę, że na taki jeden słoik użyję 4 ząbków czosnku. Każdy ząbek czosnku, tak jak zawsze, kładę płaską stronę noża, uderzam dłonią, tak żeby całość zmiażdżyć i wtedy bardzo łatwo nam wypadają ze skórki. I powtarzam to z wszystkimi. A potem jeszcze je delikatnie przesiekam. Czosnek staram się przesiekać tak, żeby wyszły z tego zmiażdżonego już czosnku nam takie dość cienkie plasterki, ale tak naprawdę nie ma to, słuchajcie, znaczenia. Ważne, żeby ten czosnek właśnie został zmiażdżony i wtedy już zacznie nam fantastycznie oddawać ten smak do pomidorów. Dobra, słuchajcie, nasza oliwa jest podgrzana, jeszcze dymi troszeczkę, także jeszcze poczekam moment do zalewania, ale będziemy sobie składać już nasze pomidory. Przygotujcie sobie patyczek, jakikolwiek, to może być taki od sushi. Ważne jest to, będziemy tak delikatnie stukać nasze pomidory, żeby całe powietrze uleciało nam i żeby nie było tam właśnie takich pęcherzyków powietrza, bo wtedy mogą nam się nasze pomidory zepsuć. Ja staram się oczywiście wypakować pomidorami nasz słoiczek, znaczy mój słoiczek, bardzo gęsto, natomiast one złapią potem tę oliwę do środka, także będą nam pęczniały. Pakujemy na dno, tak dość gęsto i teraz już będę układać czosnek. Staram się go tak umieścić w miarę równomiernie, żeby był w każdym tam zakątku smakowo. I do tego kapary. Ja kaparów spróbowałam kiedyś, moja teściowa kiedyś mi ten pomysł wrzuciła, że właśnie spróbowała z kaparami, żebym też spróbowała. Od tamtej pory robię zawsze z nimi. I teraz już na tą warstwę będziemy nakładać nasze zioła. Ja tutaj dodam chyba jeden listek laurowy, tak gdzieś tutaj z boku. Do tego bazylia. Tylko muszę ją otrzepać, bo widzę, że jakieś gwiazdki mi się trafiły, jak to zwykle u mnie, zawsze gwiazdki z brzozy. I rozmaryn, mnóstwo rozmarynu. Ja uważam, że on dodaje tak fantastyczny smak do tego, jest jakby bardzo kluczowym elementem i bym go nie omijała. Też otrzepuję z gwiazdek i będę pakować. Ja sobie włożę razem z łodyżką, bo wtedy będzie mi łatwiej go wyłowić. Także też pakuję rozmaryn z jednej i z drugiej strony. I teraz już idziemy z drugą warstwą pomidorów. Tak samo pakujemy bardzo gęsto, lekko dociskamy.
I znowu warstwa czosnku, kapary, znowu zioła, rozmaryn, bazylia. Ale zapachy, słuchajcie, już zaczęły się wydzielać. I teraz na ostatnią warstwę kładziemy same pomidory. Znowu staram się je tak upchnąć w miarę gęsto. O, tyle chyba wystarczy. I całość zalewamy naszą oliwą. Poczekajcie, poprzestawiam sobie wszystko. Zalewamy naszą gorącą oliwą. Oj, moja oliwa jest jeszcze za gorąca. Jeszcze sekundkę się wstrzymam, musi wystygnąć. Jeżeli ona skwierczy, znaczy, że jest za gorąca. Także jeszcze sekundkę musimy poczekać. Nie chcemy, żeby nam te zioła straciły kolor. Przelałam oliwę, już mi ostygła. Słuchajcie, dolewam oliwę takim wolnym strumieniem, żeby mi wciekła na samo dno. Wypełniam tak, żeby doszło nam do samej góry słoiczka. I teraz jak już mamy, zobaczycie takie bąbelki powietrza, które będą się pojawiały. Właśnie wtedy nurkujemy tym naszym patyczkiem i staramy się jak najwięcej tych bąbelków uwolnić, żeby doszły nam aż do samej góry. Ja staram się to zawsze tak dobrze przemieszać i tam dojść do wszystkich tych zakamarków, żeby żadnych kieszeni powietrznych nie było. Jak to pięknie pachnie. Słuchajcie, z pomidorów, jeżeli chcecie, możemy zrobić takie pasty, takie wideo, jeżeli byście chcieli. Na przykład pastę z pomidorów, słonecznika i z kimchi. Ona jest tak genialna, przepyszna. Można ją jeść właśnie na kanapkach, a można sobie po prostu też jeść ją. Ja to czasami jem ją sama. Super. No i oczywiście z suszonych pomidorów ja bardzo lubię je po prostu na kanapkach. We Włoszech jedliśmy tak genialne właśnie kanapki. Mortadela z suszonymi pomidorami. Nie spodziewałabym się takiego połączenia. Fantastycznie smakuje na takim dobrym chlebie na zakwasie. Też oczywiście z suszonych pomidorów możecie zrobić pesto, które jest świetne do różnego rodzaju sosów do makaronów, ale też w ogóle dodawanie do sosu do makaronu jest świetnym pomysłem. Myślę, że na mnóstwo dań z tego można potem wykonać, a jeżeli jeszcze w ogóle mamy te własne pomidory, to jest to najlepsza rzecz na świecie. Teraz, kiedy już uwolniłam wszystkie pęcherzyki powietrza, dolewam do samej góry i słoiki zamykamy. Ja ten słoik będę wykorzystywać w najbliższych dniach, także on sobie spokojnie może stać bez zasysania i spokojnie tydzień wytrzyma. Jeżeli włożycie do lodówki, to oczywiście oliwa zrobi się w zupełnie innej konsystencji i potem przed podaniem trzeba wystawić kilka godzin wcześniej, żeby znów pomidory miały taką konsystencję. Także oczywiście najlepiej jest je zapasteryzować, najlepiej jest właśnie tymi twistonami do góry dnem i one powinny Wam się bez problemu zasysać. Koniecznie dajcie mi znać, jakie Wy robicie potrawy z suszonych pomidorów. Może macie jakieś swoje sekretne przepisy, koniecznie podzielcie się z innymi w komentarzach.
A na dzisiaj to już wszystko. Słuchajcie, ja suszę moje kolejne pomidory i będę działać dalej. Jeszcze mam do zrobienia trochę mrożenia pomidorów, trochę sosów pomidorowych. Mam nadzieję, że wykorzystamy wszystko do ostatniego pomidora. Sporo jeszcze jest zielonych na krzakach. Te przyniosę do domu. One w takiej torebce w papierowej z dodanym jabłkiem do środka fantastycznie dojrzewają w domu i zyskują szybko kolor. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o 9, w czwartki o 16 i w niedzielę o 9. Do zobaczenia w następnym odcinku.